Dzisiaj w Fusion zrobimy takie suwane połączenie na jaskółczy ogon, które potem możemy wykorzystać w swoich projektach, na przykład jakichś wieszaków, które będą montowane na ścianie. Na przedniej płaszczyźnie tworzymy szkic, a w jego środku prostokąt o wymiarach 20 na 50 mm. Dzielimy go na pół linią, a następnie jego górną część dzielimy na pół linią konstrukcyjną. Gdzieś w tym miejscu tworzymy linię o wymiarach 6 mm i kącie 45 stopni. Następnie kolejną linię do środka, tak aby połączyła się z naszą linią konstrukcyjną pod kątem 90 stopni. Z menu Utwórz wybieramy odbicie. Zaznaczamy nasze dwie linie, a osią odbicia będzie nasza linia konstrukcyjna. Potwierdzamy i zakończamy szkic. Wyciągamy dolną połowę prostokąta na 50 mm, a następnie wyciągamy profil jaskółczego ogona na tą samą odległość. W opcjach wyciągnięcia ustawiamy kąt zwężenia na 2 stopnie i zmieniamy domyślną operację na połączenie. To utworzy nam taki zwężający się kształt. Potwierdzamy. Zaznaczamy dwa górne profile i wyciągamy je na 50 mm. W operacji wyciągnięcia zaznaczamy nowa bryła. Dzięki temu utworzymy pełną bryłę dla górnej części. Z menu Zmień wybieramy Utwórz kombinację. Bryła docelowa to ta, którą chcemy zmienić. Zaznaczamy pełną górę, a jako bryłę narzędziową wybieramy dół z profilem ogona. W operacji wybieramy Wytnij i zaznaczamy opcję Zachowaj narzędzia, aby po wycięciu zachować obydwie bryły. Teraz jak przesuniemy górną część, możemy zobaczyć, że mamy dwie bryły, które są idealnie spasowane ze sobą. Musimy teraz zrobić trochę przestrzeni, aby nasze pasowanie było lepsze i po wydruku części gładko się wsuwały. Zaznaczamy te dwie krawędzie i z menu Zmień wybieramy Faza i ścinamy je na 0,4 mm. Pozwoli to naszej części wsunąć się bez oporów do końca. Teraz zetniemy zewnętrzne ściany mocowania pod takim samym kątem jak nasz ogon. Przechodzimy na zakładkę Powierzchnia i z menu Utwórz wybieramy Odsunięcie. Zaznaczamy dwie wewnętrzne ściany i odsuwamy je na minus 4 mm. Potwierdzamy. Powstaną nam w tych miejscach takie dwie powierzchnie. Wracamy teraz na zakładkę Bryła i z menu Zmień wybieramy Podziel bryłę. Zaznaczamy bryłę do podziału, a jako narzędzia podziału wybieramy dwie powierzchnie i potwierdzamy. Teraz jak ukryjemy powierzchnie i bryły, które powstały po przecięciu, mamy taką ściętą bryłę. Musimy jeszcze pozbyć się tych powierzchni prostych, po prostu je zaznaczamy i wciskamy Delete, a Fusion sam dokończy powierzchnię. Włączamy widok górnej bryły, wybieramy te wystające powierzchnie i wycinamy bryłę. Wytniemy jeszcze górę, zaznaczając te dwie powierzchnie w prawym dolnym rogu pojawi nam się odległość między nimi. Wyciągnięciem wycinamy górę, zostawiając pół milimetra. Na tej płaszczyźnie możemy zrobić już nasz docelowy model, na przykład jakiś haczyk czy mocowanie na coś. Zaznaczamy niepotrzebne bryły i powierzchnie i wybieramy skasuj.
Zrobimy jeszcze otwory na śruby. Ukrywamy niepotrzebną bryłę i tworzymy szkic na wewnętrznej części mocowania. Wybieramy Utwórz, rzutuj projekt i klikamy na płaszczyznę. Potwierdzamy. Teraz możemy ukryć bryłę. Ze środka góry robimy linię na 10 mm i to samo robimy na dole. Z tego szkicu będą nam potrzebne tylko te dwa punkty, więc go zakończamy. Włączamy widok bryły, z menu wybieramy otwór, zaznaczamy punkty na końcach linii i wybieramy rozmiar i typ naszego otworu. Po zakończeniu potwierdzamy. W przeglądarce zaznaczamy najwyższy element, przechodzimy na zakładkę siatka, wybieramy eksportuj plik 3MF. W Bambu Studio, jeśli wydrukujemy nasze elementy w domyślnym położeniu, na górnej powierzchni powstaną nam nierówności i nasze połączenie nie będzie dobrze spasowane. Zamiast tego musimy wydrukować je na stojąco. Stracimy przez to trochę wytrzymałości, ale możemy to nadrobić ilością ścian i wypełnieniem. Mamy wydrukowane nasze części i zaraz zobaczymy, czy wszystko dobrze jest spasowane. Jak widzicie, ślizga się pięknie i wchodzi do samego końca i da się też wysunąć z powrotem. I właśnie tak z jednego szkicu robimy połączenie ślizgowe na jaskółczy ogon. A jak Ci się podobał ten film, to daj lajka i obserwuj po więcej.